Czołem internet, z tej strony Banaś z ekipy To Ja Go Tnę i kolejny wspaniały film dedekowy w moim wykonaniu. I znowu będę mówił o przegiętych rzeczach. I tym razem poopowiadam o 5 zaklęciach, które rozwalą wam niejedną kampanię. Dlaczego mielibyście to robić? Nie wiem, może nienawidzicie swojego mistrza gry i ja miałem kiedyś drużynę, która stworzyła zestaw postaci tylko po to, żeby być złośliwym wobec mnie i pokazać mi, że nie mam nic do powiedzenia jako prowadzący. Także good luck, możecie się wyżywać. Możecie też potraktować to jako poradnik dla mistrzów gry, czyli które zaklęcie należy zbanować, zanim graczom głupie pomysły przyjdą do głowy. Pierwsze zaklęcie, które rozwali nie jeden scenariusz, nie jedną kampanię, a właściwie zestaw takich zaklęć, to jest identyfikacja, rozumienie języków i rozmowa z nieumarłymi. Słuchajcie, ten zestaw trzech zaklęć kładzie na twarz połowę przygód, na które możecie wpaść w każdym innym systemie. Połowę przygód, które są oparte o jakieś ukryte informacje. No bo zastanówmy się. To są pierwszopoziomowe zaklęcia, które załatwiają masę tematów. Na przykład w ręce poszukiwaczy przygód trafia tajemniczy przedmiot, którego przeznaczenie jest zupełnie niejasne i nie wiedzą, co z nim zrobić. No i przychodzi taki mag, który ma pierwszopoziomowe zaklęcie identyfikacja, pstryka palcami i mówi: panowie, ale to jest różdżka Tiamat, która sprawi, że przyzwiemy ją z powrotem do naszego planu istnienia. Musimy tylko nie dać jej kultystom i właściwie koniec tematu. Wy rozumiecie, o co mi chodzi? To jest ręka Wekny, która robi to i to. Może zostawmy ją w spokoju, bo możemy zrobić sobie krzywdę. Identyfikacja i wszystkie artefakty, tajemnicze przedmioty, no tracą rację bytu, bo jednym zaklęciem rozpoznajesz, co to jest i jak się z tym obchodzić. No, ale są jeszcze teksty, prawda? Księgi, zwoje, pergaminy, zakodowane informacje. No, zakodowane informacje może zostawmy trochę z boku. W każdym razie wszystko, co jest zapisane w tajemniczym i nieznanym języku przedwiecznych. No, rozumienie języków załatwia temat. Zwój, pergamin, pamiętnik, zapomniany język, dawno martwa łacina, litery, które są nie do rozczytania. To nie ma żadnego znaczenia. Jednym zaklęciem rozszyfrowujecie każdy tekst. Od razu wiadomo, co się trafiło, od razu wiadomo, co z tym zrobić. Nieważne, czy zapisane szlaczkiem, czy czymkolwiek innym, hieroglifami. Macie godzinę rozumienia tego języka. Średnio jedną stronę na godzinę, 60 stron tekstu. Proszę bardzo, plan głównego złego stoi przed wami otworem. Dla mistrza gry obejściem tego jest zakodowanie informacji, bo rozumienie języków nie rozkodowuje, tak? Ono tylko pozwala rozumieć tekst per se. Jeżeli tam jest jeszcze jakiś kod, to tego już nie będzie tak łatwo rozczytać. To tak, żeby obejść to zaklęcie.
No i ostatnio jest kwestia rozmowy z nieumarłymi. Słuchajcie, nie wiem, czy byliście już w kinach na nowych dedekach, ale tam jest świetna scena z wskrzeszeniem nieumarłych. Nie będę wam więcej spoilował, ale to mniej więcej pokazuje, jak to działa w dedekach. Wszystkie Murder Mysteries po prostu rozpadają się w miejscu, bo wystarczy podejść do zamordowanego, użyć rozmowy z nieumarłymi i zapytać, kto go zabił. Koniec. Teraz już możecie iść i grać w planszówki, nie tracąc czasu na dalsze granie w dedeki.
Nie no, może nie wiedzieć, bo ktoś zaszedł od tyłu i go zadźgał.
No dobrze, jeżeli ktoś zaszedł go od tyłu, to rzeczywiście jest trochę trudniej. Okej, nie mówię, że sprzedaję rozwiązania wszystkiego, ale w sensie, nawet nie wiesz, ilu mistrzów gry będzie zaskoczonych tym, że rozwiązanie zagadki, którą planowali, jest tak proste, jak jedno z tych trzech zaklęć. Także wiadomo, tutaj kto jest gonionym, kto jest goniący, mistrz gry, gracze, kto komu chce bardziej dowalić. Nigdy nie wiesz, siadasz do stołu i życie jest jak pudełko czekoladek. <laughs> No więc załóżmy, że mistrz gry przygotował się na trzy pierwsze zaklęcia. No to jedziemy dalej z tym koksem. Uwaga, zdjęcie klątwy. Słuchajcie, zdjęcie klątwy to jest zaklęcie, które jest tak przegięte, że nawet wizardzi skumali się, że przegięli pałę. I w ich oficjalnych suplementach bardzo wiele przeklętych przedmiotów, postaci, które są objęte likantropią albo pod wpływem jakiegoś przekleństwa, ma w swoim bio dopisek, że tego się nie da usunąć zdjęciem klątwy. Naprawdę, oni zamiast usunąć to zaklęcie, zostawili to zaklęcie w pizdu, natomiast podopisywali postaciom, że na przykład ktoś, kto jest wilkołakiem, cierpi na tą likantropię nie dlatego, że to jest klątwa, tylko to jest jakieś tam kurwa wrodzone gówno. Oni sobie specjalnie wymyślili jakiś patent na to. Albo klątwa jest tak silna, że to zaklęcie na nie nie działa. Sami wizardzi, słuchajcie, muszą obchodzić swoje zaklęcie. No bo teraz wyobraźcie sobie tą idiotyczną sytuację, kiedy rzeczywiście mistrz gry zaplanował scenariusz, który opiera się o to, o braterstwo z wilkami, słuchajcie, gdzie tajemniczą szlachecką rodzinę męczy klątwa likantropii. No i przychodzi taki mag i mówi, no dobra, słuchajcie, żaden problem, bach, bach, bach. No i już po temacie, zdjęcie klątwy, tak? Albo słuchajcie, jest przeklęty pierścień, który sprawia, że księżniczka z wysokiego rodu będzie spała po wsze czasy. Bach, zdjęcie klątwy, zdejmij ten pierścionek i już możecie się z nią ożenić, tak? Żaden problem, pół królestwa jest wasze. Miecz, który, o, taki z Baldura przykład. Pamiętacie, był miecz berserkera, który sprawiał, że dobry i uczciwy kapitan wpadał w szał nie do powstrzymania i rzucał się na wszystkich z pianą na ustach. Zamiast go zabijać, można zdjąć z niego klątwę, zabrać jego miecz i cieszyć się długim i szczęśliwym życiem. Zdjęcie klątwy, jeżeli mistrz gry o tym nie pomyśli wcześniej i nie obwaruje swojej klątwy, tak jak Wizardzi, specjalnym współczynnikiem, no po prostu rozwiązuje wiele tropów, tak? Jakby pozwala zbyć ten element klątwy, a to To jest ciekawy zabieg, bo przecież klątwa jest takim tropem, który często pojawia się w opowieściach fantasy, tak? Czyli zdjęcie klątwy must have, chyba że mistrz gry albo pomyśli, albo korzysta z oficjalnych supli, bo wizardzi pomyślą za niego. Następne zaklęcie na mojej liście: wskrzeszenie i wszystkie pochodne. Dlaczego mówię o wskrzeszeniu wszystkich pochodnych? Bo są trzy, z tego co kojarzę, zaklęcia, które mogą przywrócić życie. Nie pamiętam teraz ich nazw, ale generalnie chodzi o to, że te zaklęcia się stopniują. Jest zaklęcie, które pozwala wskrzesić tylko osobę, która zmarła lub została zabita tam do minuty temu, później do iluś tam godzin wcześniej, no i później dowolną, która nie utraciła swojej duszy, tak? Bo to jakby obwarowaniem jest to, że dusza osoby, którą przywracacie do życia, musi chcieć do tego życia wrócić. To jest takie obwarowanie. Natomiast no oczywiście, jeżeli ta postać, osoba nie została zabita w sposób pozbawiający duszy chęci do powrotu, albo w ogóle w sposób, który duszę zabija, bo takie myki też bywają, no to nagle się okazuje, że może się okazać, że wasze wskrzeszenie odbierze waszemu MG chęć do życia. Bo wyobraźcie sobie, co się dzieje. Mamy akcję, w której król zostaje zamordowany, jak w Wiedźminie dwójce, że są zabójcy królów, którzy mordują tych królów. No i ci królowie po byciu zamordowanym po prostu są wskrzeszani kosztem jednego diamentu, co dla króla to jest całe nic, taki diament wysadzić na to, żeby wskrzesić, tak? Albo macie sytuację, w której polegli towarzysze po prostu się podnoszą z martwych i wracają do walki, tak? Jakby nie ma takiego problemu, że jakiś... Słuchajcie, nagle nie trzeba robić ulubionych NPC-ów mistrza gry, bo drużynowy kleryk po prostu ich wskrzesza. Więc trudno jakąś tragedię. Albo, nie wiem, wielki zły jest motywowany tym, że jego dziecko zmarło na straszną zarazę. Słuchajcie, jeśli ta zaraza nie wyssała temu dziecku życia, to wystarczy przyjść i je wskrzesić. Naprawdę, problem się zamyka. Żyj długo i szczęśliwie. Ogólnie dać bohaterom taką moc jak moc wskrzeszenia i przywracania zmarłych, no to jest kosmos. Jeżeli ktoś o tym nie pomyśli, no to rozwala to szereg pomysłów na scenariusz albo zmusza do obejścia tego. Zaklęcie czwarte to życzenie. I teraz, dlaczego życzenie jest takie mocne? Bo życzenie robi wszystko to, co poprzednio wymienione zaklęcia. Życzenie może wskrzeszać, identyfikować, zdejmować klątwy. Życzenie to jest zaklęcie, które mówi, rzucając życzenie, może rzucić dowolne inne zaklęcie 8. poziomu maga, albo wypowiedz, jakie chcesz zaklęcie i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Dosłownie. Czyli tak jak powiedziałem, możesz wskrzesić, możesz zażądać setek tysięcy monet, można zażądać całkowitej odporności na jakiś typ obrażeń, można zażądać pomocy archaniołów z niebios, zasadniczo czego chcecie.
I tutaj po prostu zależy od tego, jak mistrz gry zinterpretuje wasze życzenie. To jest w ogóle myk i to jest taki myk, który na pewno znacie z bajki o Aladynie albo z Ostatniego życzenia Sapkowskiego, gdzie trzeba naprawdę <laughs> bardzo mocno uważać, jakie życzenia się wypowiada. No bo załóżmy, że powiecie, że chcielibyście zdobyć przepotężny artefakt, no i mistrz gry stwierdzi, nie ma problemu, a potem przeniesie was w miejsce, w którym znajdziecie 1 na 1 z obecnym posiadaczem tego przepotężnego artefaktu, co może okazać się mało przyjemne. Albo w jakimś grobowcu zamknięci głęboko pod ziemią, albo coś równie okrutnego. Albo na przykład powiecie, chciałbym, żeby ten i ten, chciałbym, aby ten i ten nie żył. A mistrz gry stwierdzi, świetnie, to teraz przeniosę cię 100 lat do przyszłości, do czasów, kiedy ten i ten nie żyje. Tylko tak samo nie żyją wszyscy twoi bliscy i tak dalej, i tak dalej. A świat zmienił się diametralnie. Także be careful what you wish for, jak to się mówi, uważaj, czego sobie życzysz. Natomiast jeżeli jesteście wystarczająco sprytni, żeby dobrze sformułować swoje życzenie, albo dacie radę nakręcić swojego mistrza gry, żeby po prostu zrobił to, co go prosicie, no to możecie zmienić całą kampanię. Z drugiej strony warto wiedzieć, że to zaklęcie jest na tyle potężne, że można oprzeć całą kampanię o próbę zdobycia tego zaklęcia, tak? Albo wypowiedzenia tego życzenia. To też jest w ogóle fajny motyw na to, żeby prowadzić jakąś przygodę czy jakąś drużynę.
No i to czar 9. poziomu, więc
Tak, to jest czar 9. poziomu, on jest horrendalnie silny, w przeciwieństwie do poprzednich, które nie były aż tak niezwykłe.
ten jest na piątym chyba.
Tak. Ale tak, Wish to już jest taki total endgame, który pozwala robić cuda, ale to ciągle zaklęcie, które potrafi rozbić kampanię. I teraz last but not least, słuchajcie, i tu będziecie zaskoczeni, to jest moje ulubione w ogóle. Zaklęcie rozwalające kampanię to jest dobre jagody, good berries. <laughs> I teraz popukacie się w czoło i zapytacie, dlaczego tworzenie jagódek miałoby zepsuć kampanię. Dobra. Wyobraźcie sobie, że wasz mistrz gry zaplanował sobie, że poprowadzi wam Tomb of Horrors. Ten nowy. W Chult. I ten Tomb of Horrors to jest nic innego, tylko kampania, w której chodzi się troszkę oldschoolowo po heksach, zwiedza się tą dżunglę, tam jest dużo rzucania na przetrwanie, tam jest dużo trudnego terenu, tam nagle się liczy racje żywnościowe, zatrucie i tak dalej, i tak dalej. No a wy macie Goodberries i nagle się okazuje, że nie musicie polować, nie musicie palić ogniska, nie musicie mieć ani nosić racji żywnościowych, bo macie dobre jagody, które sprawiają, że po zjedzeniu jednej czujecie się syci przez następne 24 godziny. No albo na przykład mistrz gry stwierdza, ta kampania będzie się działa w podmroku. No i w podmroku ogólnie jest przewalone, tak? Każdy grzyb i każdy porost, którego spróbujecie, może was zabić. Każda święcąca w ciemności ryba może was zatruć. Nie ruszajcie nawet szczurów i wiewiórek, bo prawdopodobnie ogryzą wam jaja.
Rzućcie sobie dobre jagody i zjedźcie jagódkę i wszystko będzie spoko. Także po prostu to jest taki moment, który... Po pierwsze to jest, jak dobre jagody sprawiają, że nagle zarządzanie zasobami związanymi z jedzeniem i wodą w ogóle przestaje mieć sens i cała kampania, która miałaby się o to opierać, też przestaje mieć sens. A po drugie, i to jest moje ulubione, sprawiają, że łowca jest jeszcze bardziej bezużyteczny niż wcześniej, bo jedną z funkcji łowcy jest to, że może świetnie polować i radzi sobie w trudnym terenie. A wy macie druida i druid robi to lepiej, bo tworzy jagody. <laughs> Jakie jest obejście tego myku? No obejście tego myku jest oczywiście takie, że potrzeba jagód jemioły druidowi, żeby to zaklęcie rzucić i wytworzyć dobre jagody. W podmroku może być ciężko jemiołę, na pustyni może być ciężko jemiołę, pod wodą może być... Generalnie w wielu środowiskach może być naprawdę lipa ze zdobyciem jemioły. Tylko zadajcie sobie pytanie, kiedy ostatnio ktokolwiek sprawdzał, czy macie jakieś komponenty, żeby rzucić zaklęcie? No właśnie, więc no albo to zaklęcie, albo dobre jagody są zbanowane, albo pozbądźcie się łowcy z drużyny i powiedzcie mistrzowi gry, że wy już nie liczycie zasobów jedzenia. Także to było 5 moich zaklęć, które mogą zniszczyć kampanię i na które warto popatrzeć, jak się jest graczem i sobie pomyśleć, może ja wezmę i podejdę mojego MG, <laughs> albo kiedy jest się mistrzem gry i po prostu zbanować je zawczasu. Wbrew pozorom niezła taktyka, lub wymyślić, jak je obejść. Dajcie znać, czy wy macie jakieś swoje zaklęcia, które niszczą kampanię, czy macie coś, co sprawiło, że wasz mistrz gry się popłakał, może coś, czym gracze was zaskoczyli. Napiszcie w komentarzach, powiedzcie, co myślicie o moich wyborach i do usłyszenia w następnym filmie. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, odwiedźcie nas na Facebooku i Patronite. I do zobaczenia. Cześć!